Bierzemy do rąk nasz modlitewnik. Niech zstąpi Duch Twój, strona 397. 396, będzie lepiej, 396. 396.
Przyjdź, Duchu Święty, zapal w nas ogień miłości, napełnij serca, serca swych wiernych dusz. Pocieszycielu, wesele i szczęście daj. Dziś Cię prosimy, zapal miłości żar.
Jeszcze raz.
Przyjdź, Duchu Święty, zapal w nas ogień miłości, napełnij serca, serca swych wiernych dusz. Pocieszycielu, wesele i szczęście daj. Dziś Cię prosimy, zapal miłości żar.
Modlitwa do Ducha Świętego przed kazaniem. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twój komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi Tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, usiądźcie wygodnie na nasze 20-minutowe rozważanie. Idziemy dalej w nasze rozważania. One się troszkę rozszerzyły, bo to miało być jedno wystąpienie, a tu przychodzą kolejne myśli na temat zagadnienia planu stwórczego Boga, podpunkt człowieka próbówka. Moi kochani, wielu z was nie widzi zachodzących mentalnie globalnych zmian. Rok 2020 będzie w historii podawany jako początek nowej ery lub próbę zdewastowania, moi drodzy, zdewastowania świata i człowieczeństwa. Kiedy, moi drodzy, wczytywałem się bliżej nasze teksty, przeraziło mnie. Szatan ma na celu zniszczyć człowieczeństwo w wymiarze realnym i moralnym. To, co robi demokracja, a demokracja jest dziełem szatana, jest to niszczenie, moi drodzy, człowieczeństwa w wymiarze realnym i moralnym. To najwyższy cel istoty najbardziej nieludzkiej i okrutnej swej naturze zwyrodniałej od nienawiści szatana. Demokracja nienawidzi człowieka, nienawidzi Boga. Że wam dają, że wprowadzają nowy ład, że to pięknie piszą, tego potrzebują rodzice, dzieci i starcy. No najbardziej chwytliwy humanitarny trik dla ludzkości.
Żeby nadążyć za moim rozumieniem, nie za moim, za rozumieniem Boga w tych orędziach, musimy się uciec do dwóch jeszcze tekstów pomocniczych. Pierwszy sprzed 10 lat. Zatytułowany jest ten punkt Miłość objawia się w dziele stworzenia. Kto ma książkę Kontemplacja Boga Ojca, to macie to całe orędzie na stronie 17. Bóg Ojciec tak wyjaśnia wtedy nam. Myśmy wtedy jeszcze myślowo byli daleko, gdzie petkowe ciele. Człowiek utracił wszelką pokorę wobec swego Stwórcy. O co ci, Ojcze, chodzi? Oto Bóg mówi. Dałem wam ziemię, aby była wam poddana. Nie kulę ziemską. Nie myślcie jako planeta Ziemia. Ziemię to, co na tym trawa rośnie. Skały, to, co tworzy. To, co tam pod ziemią znajdziesz. Dlatego Bóg mówi, dałem wam ziemię, a mamy ogromną pychę, że jesteśmy włodarzami wszystkiego. Dałem wam ziemię, aby była wam poddaną. Nie deszcz. Co robi człowiek z deszczem? Manipuluje. Specjalne programy, specjalne macie słupy po wzgórzach, że tu i tam powódź, że tu i tam słońce. Dzieci kombinują. Człowiek bawi się pogodą, bawi się aurą. Więc Bóg nadmienia, dałem wam ziemię, aby była wam poddaną, nie deszcz, nie słońce. W słońcu są milionowe temperatury ciepła. Gwiazda tak skonstruowana. Parę dni temu, co udało się zbudować takie urządzenie, w którym uzyskano milionową temperaturę. Ponad milion. To my mamy w garnku gotującą się wodę 100 stopni, włożysz rękę, masz poparzenia pierwszej klasy, jak pogotujesz 2 minuty, już ręki nie masz. Po co człowiekowi panowanie nad temperaturą milionową?
Nie księżyc, nie gwiazdy. Jak powiem wam na głos, loty na księżyc, tak zwane loty na księżyc, że jest to pycha człowieka. Kiedy Amerykanie rozpoczęli parę lat temu ubijanie mistrzostw świata w piłce nożnej w Moskwie, że korupcja, że tamto, nie wytrzymał jeden minister i dał wywiad. Jeśli Amerykanie chcą wiedzieć, jak świat chce poznać, jak Amerykanie lądowali na Księżycu, jak bez korupcji dokonali wcześniej u nich by mistrzostw świata w piłce nożnej, to my powiemy. To zaraz się wszyscy uspokoili. Nikt już nie mówił, że bojkotujemy mistrzostwa w Rosji. Nie księżyc, nie gwiazdy. Miejsce zamieszkania człowieka jest tu. Ziemia. Bóg dał ochronę, specjalne promienie, otoczka ziemi, żeby nam nic nie groziło. Oni to wszystko zniszczą. Nie mamy takiej wiedzy, co oni robią w przestworzach z nami. Nie powiedziałem, mówi Pan, niech wszystko, co istnieje, będzie wam poddane. Tylko ziemia. Ugór, glina, rozumiecie? A człowiek nie pyta mnie już o zdanie. Sam rządzi nad wszystkim, co może poznać. Konkluduje Bóg tę wypowiedź, mówi: człowiek chce pozbawić mnie mojej mocy i mojego wpływu. Człowiek z probówki jest zamach na samego Boga, na jego wpływ na bieg ludzkości. To dopiero przyjdą na ciebie krzyże cywilizacją z tymi tak zwanymi ludźmi z probówki. To dopiero przyjdzie samo zniszczenie. Człowiek chce pozbawić mnie mojej mocy i mojego wpływu. Jest to jednak pragnienie żałosne. Moja córko, jest to dla mnie raniące i napełnia mnie gniewem.
Ci, co dzisiaj będą ze mną na kolejnych konferencjach, to wtedy zapamiętać to sobie. Jak usłyszycie pojęcie Bóg mściciel. Żeby zrozumieć, skąd się to bierze. My zmuszamy Boga i napełniamy Go gniewem, by On uruchomił procedury, których się nie spodziewamy. Ale czuję również żal do tych istot, bo tylko służąc mi, możecie stać się dziedzicami Królestwa Niebieskiego. Więc pycha ogarnęła nas, moi drodzy, w panowaniu. Ono się w historii zostało to nazwane racjonalizm. Kult rozumu, za tym idzie kult badań, kult techniki, kult wynalazków, nie wiadomo co. Nic z tego, co było techniką za mojego taty, ja dzisiaj nie używam. Ani pługa, ani broń, ani barca, ani motyki, ani kosy. Umiem to obsługiwać, ale to powinno być, dzieci, wieki. Druga przeszkoda, która nam nie pozwala dobrze rozumieć pojęcia Boga Stwórcy i naszych relacji do Niego, to jest wymyślona przez masonów, liberałów koncepcja Darwina. Jak się to nazywa? Teoria ewolucji. Teoria ewolucji. Teoria ewolucji. Pani Jakusia znalazła jeden tekst, ale jeszcze jest jeden tekst dokładnie o Darwinie. Ja go muszę znaleźć. Ten jest też rewelacyjny. Nam nagadano, że jesteśmy z ewolucji. No jak jesteśmy z ewolucji, no to nas komuniści mówili, że człowiek jest naczelnym ssakiem, tak? Czyli głównym zwierzęciem. Jak ja wam powiedziałem, że człowiek z solówki jest zwierzęciem, rozrywacie szaty i chcecie mnie powiesić. Przecież tak nas ustawili naukowo. Przecież Pan Jezus dobitnie nam powiedział, co zostanie po naszym ciele. Kupa śmierdzącego gnoju.
No niech ktoś z was poleży w krzakach zabity parę tygodni. Się nikt do tego nie podejdzie. A my się uważamy za nieskończone bóstwa. Święty Jan Ewangelista mówi nam tak. Nie istnieje nic poza Nim, poza Bogiem, ponieważ On jest wszystko, co jest. Człowiek istnieje tylko dzięki tchnieniu Boga. Żeby tę płaszczyznę was wyjałowić, a żebyście przyjęli ewolucję Darwina, z obrzędu Komunii Świętej trzeba było wszystko wyrzucić, co się nazywa tchnieniem. Przy poświęceniu wody, co wam pokazuję na Ducha Świętego, jest tchnienie, że wszystko to pochodzi od zwykłego tchnienia Boga. Nam nagadano, że wszystko jest w naszych zasięgach, w potędze rozumu. Mówią nam przed wojną długość życia 47 lat. Teraz 77. Co chcecie? Przed wojną dziadek kupę robił za stodołą. Teraz macie, wszyscy macie ubikację. Patrzcie, jaki jest człowiek wielki, co potrafi człowiek wymyśleć. Święty Jan mówi, człowiek istnieje dzięki tylko tchnieniu Boga. Wielką więc pychą jest wobec Boga nauka o samorodnym pochodzeniu człowieka i rzeczy, że z niczego powstało. Bo materialiści, no, muszą coś wypowiedzieć, nie? Jak nie ma Boga, no to z niczego powstało. Siadnij na łące i popatrz w niebo, albo popatrz w książki Lenina i za chwilę ci z niczego powinien dom powstać na działce. No bo wedle tej koncepcji, bo skoro twoje chcenie jest tak ogromne, no to siadnij na autostradzie i za chwilę mówisz, pojaw się Porsche. No powinno się pojawić Porsche. Siadasz do Porsche i grzebiesz. Wielką pychą wobec Boga jest nauka o samorodnym pochodzeniu człowieka i rzeczy. Jako dziecko, które wypierając rodziców, przedstawia im teorię o pochodzeniu kosmicznym. Dziecko z probówki wprowadza was w przestrzeń kosmosu.
Tylko mówię to bardzo poetycko. W którym żadne z nich nie miało udziału. Tak śmieszni są ci, którzy szukają swego pochodzenia w skałach, żyjątkach, zwierzętach. Jak mi pan Józiu Woch przyśle SMS-em filmik w internecie, który mi pokazał, to zrobili protestanci, pokazują na podstawie Biblii, jak powstał kanion Colorado, że dzieci, no to Biblia ma świętą rację i nasza cywilizacja istnieje 6000 lat. Posłuchać tego wyraźnie, wtedy człowiek oczy otwiera. Bo dziś pojawi się jakiś archeolog, dotknie skały 5 milionów. Znalazł kawał kości 50 milionów. To wszystko mają miliony. I wszyscy im przytakują, że mają rację. Ich słynna metoda C14 badania węglem ma tyle mankamentów, że jest niczym wiarygodna. No ale jak się to uruchomi media ku temu, no to ludzie mówią wszystko, no to mówią naukowcy. Ichniejsi naukowcy. Każda epoka ma swoich naukowców. Dzieci, ilu naukowców przeżyłem w młodości, kiedy patrzyłem na komunizm. Każdy miał dyplom. Każdy miał papiery, tytuły. A dziś patrzymy na ten wiek, jedno wielkie kłamstwo. Tak śmieszni są ci, którzy szukają swego pochodzenia w skałach, w żyjątkach, w zwierzętach. Człowiek nigdy nie był zwierzęciem. Biedni moi wykładowcy, jak się spotkamy na drugim brzegu, ja pierw moim tym od dogmatyki powie, szkoda, że nie jesteś małpą. Bo mnie uczyli, że się da pogodzić teorię ewolucji z dziełem stwórczym. Jakie kłamstwo! Tłuczono pokoleniu po pokoleniu kapłanów. Dlatego musieli kapłani przyjąć próbówkę jako coś dobrego.
Ja wam dałem świadectwo na egzaminie. Dzieci, ja byłem na różny sposób krąbny, że miałem księdza, ja byłem zawsze czytelny. W seminarium miałem grupę różańcową chłopców poza przełożonymi. Miałem 15, my mówili prześledna, mówiliśmy różaniec. Raz myśmy się spotykali w jakiejś kaplicy Maryjnej w Krakowie. Przełożeni ojciec duchowny, biskup Szkodądzi, to się mrucał, miał swojego lubianka, jednego kleryka, który się mu lizał bez przerwy. Dał mi to znak. Na egzaminie, kiedy dał nam pytanie o ewolucji, ja napisałem wykładowcy, to co każe nauka, to co mi mnie truł, ale ostatnie zdanie było bardzo prosto. Ja jednak uznaję, że mój poprzednik nie gonił po gałęziach i nie robił kupy w locie. Dał mi +5. Moją pracę czytał na oczach kilkuset studentów, bo aula pamiętam. Ja myślę, że powiesi mnie, nie? A ja mu napisał. To, co chciał, co nas uczył, ale mu napisałem, ale mój poprzednik nie gonił po drzewach i nie załatwiał się w locie. Dzieci. To nie byłem ja, to dostałem łaskę. Dla mnie było tak odrażające, pokazując, kto miał za komuny biologię. Była najpierw była jakiś komórkowiec, mały robak, później małpa na dwóch nogach, małpa na jednej nodze, małpa na dwóch nogach, stojąca, później twarz goryla, ta się przestawiła i oto człowiek. Nazwano nas naczelny ssak. Jak cię tego pytano, a nie powiedziałeś, miałeś lufę, dawali ci dwoje. Więc powtarzam wszystkim, człowiek nigdy nie był zwierzęciem. I od początku został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Bóg w niczym nie jest podobny zwierzęciu. Tyle ogólnego wprowadzenia do zrozumienia tego, co chce osiągnąć szatan. Jemu to mało zniszczyć człowieka, zniszczyć człowieczeństwo w wyrazie, wymiarze realnym i moralnym. Oto cel najwyższy istoty najbardziej nieludzkiej i okrutnej w swojej naturze, zwyrodniałej od nienawiści szatana. Co dalej i jak? To już jutro poprowadzę. A teraz mówię Amen.
Bóg zapłać.